No to witam z pięknej małej miejscowości. Nie wiem, czy dobrze wymówię. Caraguatatuba. Caraguatatuba. Jakoś takoś. A odkąd wylazłem z São Paulo, czyli z takich większych miast, jest coraz fajniej. Małe miasteczko, ale życie tętni od samego rana do samego wieczora. Naprawdę fajnie. Trochę się obawiałem łazić po takich uliczkach, bo się nasłuchałem różnych innych dziwnych historii, ale na razie jest raczej spoko. Wynająłem sobie tym razem już nie hotel, tylko motel.
No i co, no. Będę się próbował dobić do Rio de Janeiro i później do wylazło mi z głowy, sorry. <laughs> No, tak czy inaczej na wschód. Podążam na wschód. Co do autostopu, taka ciekawostka, nawet nie stopując, siedziałem na przystanku i czekałem na autobus, bo tu różnie bywa z tym autostopem. Dobrze rozwinięta komunikacja w małych miasteczkach, w miastach tym bardziej, odnośnie autobusów. Nawet się autobusy zatrzymują i pytają, czy gdzieś lokalnie nie jadę. No, nawet nie machałem i tak samo gość zatrzymał się po prostu osobówką i spytał, gdzie jadę. Powiedział, że w tamtą stronę, ale słyszałem, żeby nie być aż taką sknerą, to warto dać takiemu lokalnemu tam parę reali. Po prostu jak już do Pirana wjechałem, to tam się zatrzymałem, stamtąd wziąłem busa tutaj. To po prostu zapytałem gościa i powiedział otwarcie, że chce tam 5 czy tam 4 reale, nie pamiętam. Jest w porządku. Obawiałem się tej Brazylii, ale jest coraz lepiej. Także pozdrowienia z Caraguatatuba. No i co? Może coś za niedługo w końcu dłuższego wydam, jak znajdę konkretny internet, bo tutaj gdzie jestem w tym motelu to lipa. Straszny, straszny, straszny jest ten zasięg, Wi-Fi przerywa. Pozdrowienia z Caraguatatuba. Nara.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
So tell me, oh, will you believe?